Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z gry The Illusion Carnival. Moi drodzy, lecimy sobie z drugim odcineczkiem i tutaj właśnie, uwaga, na wstęp. W tej grze jest bardzo dużo kolorów, bardzo dużo błysków na ekranie, bardzo dużo generalnie rzeczy się dzieje, więc mamy warning od razu. Przywitajcie widzowie natomiast w komentarzach Urharinę. Siema Urharina. Picy, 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 picy. Dobra, y... zobaczmy sobie tutaj te przedmioty, które się wyświetlają. Wygląda na to, że ta kartka spadła wraz z tobą, chociaż nie wydaje ci się, by się kiedykolwiek widziała. Na tej kartce narysowany jest szkic jakiegoś morskiego stworzenia, albo to po prostu masa losowych kresek. Może jakiś bachor nakleił ci, na, ci to na plecy, gdy nie zwracałaś uwagi. Okej, co tutaj? Nasz klasyczny powitalny zjazd kolejką powitalną konfetti dobiega końca. Czy po tym krótkim wstępie czujesz, że lepiej się zapoznałaś z tym parkiem? Możesz teraz podążać tą ścieżką, by oficjalnie rozpocząć swoją podróż na tym obszarze. Atrakcja w tym kierunku... Mm, dom guzików. Ostatnia część tej notatki jest zamazana. No dobra, widzowie, dom guzików przed nami. Pycy, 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 koleżanko. Jesteśmy duszyczką, która jest w tym parku rozrywki. Nie wiem, generalnie giereczka jest bardzo dziwna. Dom guzików. Siema. Co tutaj spotkamy, mysie pysie? Jeszcze ta muzyczka. Siema. W tym kierunku dom guzików. No to właśnie tutaj idę, mysiu pysiu. Ładowanie. Sklep z deserami. Sprzedajemy przepyszne jedzenie zrobione z kolorowych farb. Bogate w zawartość emocji. Twój najlepszy wybór, by uwolnić swoją duszę. Płatność jedynie kuponami konfetti. Chyba nie mam takich kuponów, mysiu pysiu. Tutaj jakieś rzeczy do kupienia. Różowy napój galaretkowy. Różowy napój zrobiony w pełni z galaretki wraz ze szklaną leczy dwadzieścia punktów duszy. To, co znajduje się w pudełku, jest na nim narysowane. Okej. Mamy pieniądze, widzowie! Dobra. Czy tutaj też pieniądze? Nie, tutaj chyba coś innego. Ale ja mam generalnie takie rzeczy. Ciastko trzydzieści punktów duszy leczy, tutaj dziesięć punktów duszy. Dobra, skrzyneczki jakieś tutaj sobie pootwierałem, mysie pysie. Więc lecimy sobie od razu dalej. Biorąc pod uwagę, że był sklepik z itemami, które przywracają H P, były jakieś skrzyneczki, to chyba tutaj będzie kiepsko. Siema koleżanko, Delirini! Cześć Urhara! Nie sądziłem, że udasz się do pierwszej gry w domu guzików tak szybko. No, tutaj jestem. A ty, mysiu pysiu, nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekałeś na kolejny odcineczek na kanale. A, mimo że moja praca jako twój przewodnik się kończy, to jestem ogromnie ciekaw, jak wiele zabawy będziesz mieć. Szybka ankieta. Czy według ciebie księżyc jest zrobiony z bor- borówek? Co ty pier... co?
Czy gęsi pływają w zielonym pudełku? E, Delirini, czy wszystko w porządku? Czy cię co w cyrku jedzą pomarańcze? E, nic nie rozumiem, mysiu pysiu. <laughs> Haha, też tak myślę. W każdym razie, gdzie jest Demetria? Może została spłaszczona w naleśnika w jakimś wypadku? <laughs> Haha, nie ma szans. No ale nieważne. Więc jak ci się podobają, e, podobała jazda kolejką powitalną? Nauczyłam się używać Orkid, y, Orikerda. Poznałem iluzję, co się stało z Demetrią, co się stało z koleżanką. Ostatnio, w ostatnim odcineczku, poznaliśmy Demetrię. Demetria zniknęła bez śladu. Co się z nią stało? He? Czemu mnie o to pytasz? Nie mam pojęcia. Oczywiście, że wiesz, misiu pysiu. Zgubienie się to nie wina przewodnika. Zostanie spłaszczonym jak naleśnik to twoja wina. Na dodatek różnicie się od siebie. Ona nie dostała orki, Orikerda. Orikerd jest wyjątkowy, wielce wyjątkowy. Chociaż trochę to dziwne, tak długo jak konfetia istnieje, nikt poza gośćmi nigdy nie dostał Orikerda, tym bardziej nauczył się go używać. W jaki sposób nagle nauczyłaś się z niego korzystać? Um, iluzja mnie nauczyła? Iluzja. W jaki sposób nagle... Il, e, iluzja mnie nauczyła? Okej, iluzja nie istnieje, widzowie, w takim wypadku w tej grze. Sama na to wpadłam. <laughs> Haha, niesamowite! Już ym, słyszałem kiedyś tą odpowiedź. Hej, nie chciałabyś może mnie chronić, mimo że wystraszyłem cię, gdy się tu zjawiłaś? Szczerze, to chciałem ci tylko pokazać przerażające abnormalstwa. Abnormale to są stworzenia z tego świata, jak coś. I znowu się gra buguje dziwnie. Chodź tu, Urhara, powiem ci coś na ucho. Nigdy nie miałem na celu cię skrzywdzić. Mam tylko jedno, jedyne zadanie. Zaprowadzić wszystkich odwiedzających na właściwą drogę. Jeśli ktoś ci powie, byś uratowała konfettię za pomocą Orikerda, nie jest to droga, jaką powinnaś obierać. Prowadzi ona też do najgorszego zakończenia dla całej konfetti. Dlaczego? Urhara, uważaj na siebie, ponieważ iluzje powodują okropne halucynacje. Więc tak jak mówiłem, przed tobą jest pierwsza gra w domu guzików. Hmm, coś nie tak? Nie powiedziałem niczego dziwnego. Nasze koło fortuny zapewnia wszystkim gościom wyjątkowo zaprojektowane zabawy. Gra jest bardzo dziwna. Idź wraz ze swoim wszechmocnym Orikerdem o nasz wielki bohaterze konfetti. <laughs> Haha!
No dobra, idziemy przed siebie, co może tutaj pójść nie tak? Cóż, wracając do początkowego tematu, lubisz może karnawałowe budki z grami? Ze wszystkimi kolorowymi misiami, jakie możesz ze sobą zabrać do domu? Hmm, moja droga, wygląda na to, że nie jesteśmy tu sami. Kto tu jest? Picy? Pycy? A, słychać mnie? Tak, słychać cię, mysiu pysiu. Jakieś koło fortuny. O! Skrzyneczki z nagrodami. Pieniądze! Więcej pieniędzy, widzowie. Nie, tutaj jakiś itemek, który pewnie daje H P. Więcej itemków dających H P. Zwycięzcą naszej nagrody głównej jest oto właśnie pudełko loteryjne. Chcę je otworzyć. Co to jest? Co to za gówno? E, Łubu, co masz nam do powiedzenia jako nasz zwycięzca? Co to jest? No cóż, skoro nasz zwycięzca uciekł, naszym prawdziwym zwycięzcą jest Urhara, Urharina, to ja! Siema. Dobra, co dalej? Jeśli wygrasz trzy gry, otrzymasz wielką nagrodę. E, gdzie jest myś pyś, którego zabraliście? Poznajesz może? Tu jest Demetria! Została pożarta w ostatnim odcinku. E, w końcu ktoś, kto może grać z tym czymś zamiast mnie. Czemu nie jesteś naleśnikiem? Hurra, ty żyjesz! Hurra! Halo, nadal tu jestem. Jej, Urhara, jesteśmy nawiedzani przez głosy. Ej, słyszy mnie ktoś? Halo, halo! Jak będziesz gadać z czymś, czego nie ma, to już chyba kompletnie oszalejesz. Ej, halo, halo! Hmm, też tak myślę. Stanie się kimś takim jak Delirini musi być straszne. Zagrajcie z kołem fortuny albo z każdego zrobię naleśnika. Wspaniale. Wspaniale. E, hura? A mógłbyś odłożyć mnie na ziemię? Nie, nie, chyba nie rozumiesz. Dam ci odejść jedynie, jeśli Urhara mnie pokona. Niemożliwe. Naleśnik na ziemi! Kole fortuny. Wiesz, że upadek z takiej wysokości nie skrzywdziłby nawet dziecka, prawda? Nie chcę już grać w żadną z twoich... To uczciwa gra. Przegrałaś, więc teraz masz karę. A kto zmusił mnie, bym grała w kamień, papier, nożyce z sześcioma rękami jednocześnie? Hmm, a dlaczego nie potrafisz mieć frajdy z gry? Już za długo się z tobą bawiłam. Nieważne, wasza dwójka jest w tarapatach. Zostaniecie tu więzieni na zawsze. Pomaganie Urhara jest wbrew zasadom, bez żadnego oszukiwania. Myślisz, że będziemy tu po prostu siedzieć i oglądać, jak Urharina jest rozdzierana na kawałki? E, nie, proszę nie, mysiu pysiu, nawet tak nie mów. Nie masz pojęcia, jak ciężko jest posprzątać wiórki z papieru? Ech, no wiesz, Urhara, przynajmniej ty nie musisz tu stać i słuchać tego gadania.
Urhara, wygląda na to, że masz przy sobie bardzo interesujące origami. Wciąż zagramy w parę wyjątkowych gier. No dobra, jeśli mnie pokonasz, koło fortuny zapewni ci wielki zapas kuponów. Co ty na to? Chciałabyś spróbować swojego szczęścia? Haha, tak czy inaczej, nie masz wyboru! Cwaniak, nieprawda! Em, mm, mm. Zasady pierwszej gry. Wiesz, czym jest rzut obręczami, prawda? E, tak. Będę ci wyrzucał wiele słodkich małych laleczek. Gdy lalki będą w świetle reflektora, złap je szukaj, szokując je swoim orikerdem. Jeśli złapiesz pięć lalek, wygrywasz tą grę. Zrozumiano? Tak, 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 rozumiem. Tylko te oczy mnie przerażają. Dobra. Jestem gotowy. Eee... Atak! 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 Ładu- ładowanie i atak, ładowanie i atak, ładowanie i atak. Ej, bo mi H P dosyć szybko ubywa. Ale chyba o to chodzi, widzowie. Picy, picy, picy. Dobra. Jeszcze siedem sekund mysie pysie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Yy, wygrałem. Wygrałem. Podejdź proszę do koła fortuny. Już idę. Złapałaś. A. Przepraszam. No ale... No, szkoda, było tak blisko. Ale nic nie szkodzi. Hojne koło fortuny da ci drugą szansę. Mamy wiele czasu, by grać bez pośpiechu. Zaraz, zapomniałem wspomnieć. Zostałem złapana przez masę dziwnych rąk, które mnie później tu przyniosły. Ale ja nie widziałem żadnych lalek. Po czym to głupie koło kazało mi grać z nim już na zawsze i nie chciało mnie puścić. Urhara, co robiłaś, jak byłam tu przetrzymywana? Yy, przejechałem się kolejką, czyli nie tak źle, jak myślałam. Nawet nie próbujcie żadnych dziwnych sztuczek. Następna gra jest bardzo prosta. Wydam ci różne polecenia, a ty będziesz musiała wykonać je na czas. Ale lepiej uważaj, nie lubię poleceń na czas. Gdy światło zgaśnie, masz robić przeciwieństwo mojego pole... Okej. Czyli ruszaj się, to mam się nie ruszać. Dobra, dobra, dobra. Na przykład, jak powiem, byś się zatrzymała, to powinnaś nadal biegać. Okej, okej, okej. Dobra, rozumiem. Jeśli powiem, byś otworzyła pudełko, to go nie otwieraj, ale tylko gdy nie będzie światła. Jeśli wykonasz to poleceń, dziesięć poleceń, wygrywasz. Okej, okej, dobra, dobra. Zrozumiano. Powiedzmy, że rozumiem. Dobra. Tylko gdy nie będzie światła. Otwórz pudełko. Yy, to go nie otwieram. Kurwa, ale... A! Nie ruszaj się.
Dobra, kurwa! Podejść do okręgu na ziemi. Okej. Okay. Szokuj misia. Jak mam szokować? A, że tak. Dobra, dobra, dobra. I co? I ty, tyle? Zrobione. Ruszaj się. Nie ruszam się. Idź w górę. Idę w dół. Dobra, stań przy pudełku. Nie stoję przy pudełku. Nie, nie, nie. Kurde, bo idź w lewo, idę w prawo. Dobra, nie ruszaj się, ruszam się, bo jest ciemno, dobra, to na odwrót. Przejdź do okręgu na ziemi, kurde, kurde, idź w dół, idę w górę, dobra, idź w górę, idę w dół. Masakra, szokuj misia, nie szokuję nikogo, nie szokuję nikogo, misiu pysiu. Nie, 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 nie szokuję nikogo, dobra, ruszaj się, e, ruszam się, kurwa, otwórz pudełko, nie otwieram pudełka, nie ruszaj się, nie ruszam się. Kurde, wydupiaj misiu, idź w górę, idę w dół. Szokuj misia, nie ma żadnego misia, dobra, szokuję misia. O to ci chodziło. Ruszaj się, nie ruszam się. Szokuj misia. Nie, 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 nie ma żadnego misia, więc uciekam od tego misia, bo jest ciemno. Dobra, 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 idź w prawo. Udało mi się, podejdź do koła fortuny. Misiu pysiu, chyba wykonałem dziesięć, czternaście nawet. Idealnie. Brawo, brawo, te wszystkie kupony są dla ciebie. <laughs> Nie możesz uciec, nie masz jak uciec, Urharina, cóż z ciebie za przepyszna, biegająca słodycz. <laughs> Hej, jeju, Demetria, on chyba zaraz cię pożre. Kiedy powiedziałem, że chciałem zjeść tę dziewczynę z krzyżem na głowie. W końcu jest twoim zakładnikiem, tak samo jak ja. Jeśli bym na serio chciał kogoś zjeść, to nie brałbym ich za zakładnika. Ach, przepraszam, myślałem, że nigdy na to nie wpadniesz. Słodko. No już, już. Jeśli tak ładnie o to prosicie, koło fortuny może spełnić wasze życzenie. Pora na ostatnią grę. Jeśli Urharina ją przegra, wszyscy wraz z nią zostaną zjedzeni. Tada! Co to? Wow, ja latam! Schowam Demetrię w jednym z pudełek loteryjnych. Jeśli uda ci się ją odnaleźć, to wygrywasz. Okej. No już spokojnie, <laughs> haha. Za każdym razem, gdy światła zgasną, abnormalne zaczną się pojawiać. Tym razem bez limitu czasu. Jeśli nie dasz rady ją znaleźć, będziesz grać w to na zawsze. Dobra, mam dużo itemków do przywracania życia, jak coś. Zrozumiano? E, tak. Rozumiem, mysiu pysiu. Abnormalne już się pojawiły. Cyk, ja już sobie tutaj powalczę z niektórymi. Właściwie przywrócę też trochę H P. I lecimy. Znajdź pudełko, w którym jest Demetria. Spróbujmy tutaj na przykład. Demetria. Nie ma Demetrii, dobra. Tutaj. Jest, hejo! Czy wiesz, gdzie jest Demetria? A nie, to jest Delirini. Ha, a skąd mam to wiedzieć? Jestem zajęty słuchaniem szeptów dobiegających z pudełka. Niesamowite, jak się dobrze wsłuchasz i rozejrzysz, to znajdziesz wiele niespodziewanych miejsc, wiedziałaś? Okej.
Nie, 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 abnormale znowu się pojawiły. Dobra, cyk, cyk, znajdź pudełko z powrotem. Spróbujmy w tym. Nie ma tu Demetrii. Nie ma tu mysia pysia. Czy tutaj? Tutaj też nie ma mysia pysia. Może wsłuchanie się faktycznie pomaga. Ale... O, tutaj mam wrażenie, jest jakiś inny dźwięk. Nie, dobra, nieważne. No nie! To może trwać, tak jak mówił, w nieskończoność, widzowie. Pycy, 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 pycy. Znajdę koleżankę, znajdź pudełko, no dobra. O! Hehe, znalazłaś mnie! Nie wierzę, że mnie znalazłaś. Ona była za sceną. Ha, dzięki, myślałem, że zostanę tu na zawsze. Wszystko w porządku. Zaraz muszę coś sprawdzić. Uff, dobra. Nadal mam przy sobie cukierki, jakie wygrałam z koła fortuny. Tutejsze cukierki są w stanie oczyścić twój umysł, prawda? Proszę, poczęstuj się, a dziękuję, mysiu pysiu. Wiedziałem, że nie będzie grał sprawiedliwie, ale nie sądziłam, że schowa mnie w takim miejscu. Podejdźcie tutaj, koło fortuny przygotowało dla was super nagrodę. Coś nie wydaje mi się, że to będzie super nagroda. O wow, brawo, Urharina! Udało ci się znaleźć. Dobrze, dobrze, przyznaję swoją porażkę. To wielce hojne, to wielce hojne koło fortuny postanowiło dać wam specjalną nagrodę. Chcecie wrócić do domu? W takim razie idźcie przed siebie, może mając trochę szczęścia znajdziecie wyjście. Chociaż wydaje mi się, że przed wami nie ma żadnej drogi. Cwaniak cały czas by tylko oszukiwał. Co to za pudełko? Jestem pudełkiem teleportacyjnym, miło was poznać, siema. Dzień dobry, chociaż jak na razie mój jest przeciwieństwem dobrego. Pudełko teleportacyjne przeteleportuje was w inne miejsce, jeśli nakarmicie mnie małym pierniczkiem, okej. Chociaż jestem na diecie, więc mogę was przeteleportować za darmo ten jeden raz. Nie musicie mnie karmić. Teleportacja jest tylko w jedną stronę. Możecie sobie najpierw odpocząć lub kupić coś przy stoisku. Dobra, dzięki za info, mysiu pysiu. Rozejrzę się tutaj, czy coś jeszcze jest. Ale chyba nie. No dobra, to w takim wypadku użyjmy tego. To wycieczka w jedną stronę, jak was połknę, to nie ma już odwrotu. Możesz... Dobra, dobra, dobra. E, przeteleportuj. Lecimy, mysie pysie, przed siebie, nie patrząc za siebie. Zostałyśmy połknięte w mgnieniu oka. Połknięte przez pudełko. Zaraz, czy my jesteśmy wewnątrz tego pudełka? Po prostu chodźmy poszukać wyjścia. Dobra, spróbujmy poszukać wyjścia, ale widzę tutaj kolejne pudełeczka. Nie, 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 weź odejdź. Bo ja tutaj pudełeczko otwierałem. Słodkości, darmowe słodkości. Jeśli je lubisz, to zawitaj w naszym sklepie. Adres to... no okej.
Dobra, pycy, pycy, pycy. Czy mogę to... Nie mogę otworzyć. Mogę wchodzić w interakcję tylko z rzeczami, które mają gwiazdki. Jestem tutaj, jestem... Co? Jestem tutaj, jestem tam. To ma być jakaś podpowiedź dla mnie. E, dobra, ale tutaj jeszcze coś jest. Raport konserwacyjny. Rura transportowa w pełni sprawna, zero z... Okej. Dobra, tu jest strzałeczka jakaś. To chyba dobrze idziemy. Tutaj widzę pudełeczko. A gdzie jest twój mały pierniczek? Kolejne pudełko. Wygląda na to, że te znaki wyjścia nie są prawdziwe. Nie ma stąd żadnego wyjścia. Wygląda na to, że jedna opcją, że jedyną opcją dla nas zostaje teleportacja tym pudełkiem. Tak jak to już zrobiłyśmy, więc wskakujemy do kolejnego pudełka. Nie brzmi to za dobrze. Chodźmy poszukać tego małego pierniczka, o jakim on mówił. Hmm, ta tabliczka wygląda podejrzanie. Może to jakaś podpowiedź? Daj mi zjeść jeden mały pierniczek, abym mógł cię przeteleportować. A gdzie jest twój mały pierniczek? No dobra, poszukajmy go, mysie pysie. Czy będzie tutaj w tym pudełku? Nie. Słodkości, więcej darmowych słodkości. Jeśli ci posmakowały, to warto byś zapamiętał naszą markę. Okej. Nic mi to nie mówi. Na znaku narysowany jest prezent. Wygląda dosyć znajomo. Czy to mam rozwiązać? Proszę podaj odpowiedź. Na razie nie wiem, bo nie wiem ile to jest to i nie wiem ile jest gwiazdka. Dobra, poszukajmy tutaj jeszcze rozwiązań. Jakaś lina zabrała pudełko, okej. Jakiś pomysł co do zagadki? Zagadka z tej tablicy? Jeśli to coś z matmy, to jakieś cyfry muszą odpowiadać temu rombowi i tej gwiazdce. To już wiem. Romb i gwiazdka, chyba gdzieś się tu widziałam. Oba te pokoje wyglądają podobnie, nawet ich wyposażenie do siebie pasuje. Może odpowiedzią jest ilość jakichś konkretnych przedmiotów? Okej. Dobra widzowie, patrzcie, tutaj jest symbol, jestem jakiś nieogarnięty, czyli jeden jeden. Trzeba w tym pokoju, myślę, zwracać uwagę na różne rzeczy. jeden jeden. Mm. Tutaj mamy drugą gwiazdkę, czyli jeden i dwie gwiazdki. jeden, trzy gwiazdki, cztery gwiazdki. Czyli dwa razy jeden to jest dwa, trzy razy cztery to jest dwanaście, czternaście.
No to super. Dobra, może chodzi tylko o te, które są na ziemi. A nie takie, wie-, wiecie, tutaj jest na przykład namalowana jedna, na słupie są jakieś namalowane. Dobra, skupmy się tylko tych na ziemi, czyli jeden, jeden, pycy, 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 chodźmy tutaj jeszcze wyżej. Nie, tam już nic nie ma, czyli na razie jest jeden, jeden, dwa, dwa, czyli każdą z tych wartości po dwa. Czyli dwa razy dwa to cztery, trzy razy dwa to sześć, to jest dziesięć. Nie. Dobra, ja tak widzowie tutaj szukałem i totalnie nie wiem. Totalnie nie wiem, ile jest tych symboli w takim wypadku, bo liczyłem je kilkukrotnie i wychodzą mi takie liczby, które po prostu tu nie pasują. Natomiast sprawdziłem w necie i to jest siedemnaście. Dlaczego siedemnaście? Nie mam pojęcia. Jeśli wy widzieliście coś, czego ja nie widziałem, to napiszcie w komentarzu. Dobra, mamy pierniczka i dasz mi zjeść jeden mały pierniczek? Tak! Więc lecimy dalej. Świetnie! Połknięta przez pudełko trzeci raz tego samego dnia. Jesteśmy w nowym miejscu, może to był ostatni raz. W nowym miejscu jesteśmy, mysiu pysiu. Ha! Urhara, podziwiam cię za ten optymizm. Hmm. O, Urhara, czy lubisz horrory? Nie, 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 nie. Tak czy inaczej, myślę, że definitywnie nie będziemy się rozdzielać. Co to teraz tutaj jest? Siema. Wejś-, wyjście jest w tą stronę, ale dlaczego chciałbyś wyjść? Idziemy. Co może pójść nie tak? Exit. Chcę do wyjścia. Gdzie twój mały pierniczek? Nie mam. Ja chcę wyjść. No dobra, chyba musimy zbadać troszeczkę tę strefę, mysie pysie. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Pycy, pycy, pycy. Tu jakieś balony czy coś? Nie, dobra. Karton, więcej pieniędzy. Pieniądze się przydadzą. Czy tutaj z tej strony coś? Mamy kolejny karton, który sobie oczywiście otworzymy. W kartonie karton. Okej. Jakiś pan misiu, widzowie. Zamrażarka może zamrozić lody. Czy opakowanie może zamrozić zabawki? Z tyłu jest coś napisane. Odwracasz kartkę i zauważasz, że pismo z tej strony wygląda inaczej. Misia miała przy sobie kilka kredek, cały czas nimi rysowała. Nic dziwnego, że nosiła misiowe ubranko. Wszystkie jej rysunki były misiami.
Nie wiem, co ty do mnie w tym momencie mówisz. Te pluszowe misie zawsze głosiły, nosiły kolorowe, okrągłe guziczki. Misia powiedziała, że te guziczki wyglądały jak cukierki oraz że bardzo pasowały misiom, więc je lubiły. Jeśli tylko istniałoby specjalne opakowanie na klocki i zabawki. Misia zawsze mi to powtarzała, ale nigdy tego nie zrozumiałam. Bardziej podobają mi się te tajemnicze, starożytne, potworne, demoniczne ośmiornice. Ciąg dalszy nastąpi. Nie wiem, o czym ty do mnie mówisz w tym momencie, ale spróbujmy tą stroną mysie pysie pójść, pójść. Wyjście z pudełka prowadzi do kolejnych pudełek. Droga prowadzi do coraz to głębszych i głębszych zakamarków. Ja nie wiem, co się tu odwala, idziemy po prostu przed siebie, nie zgub się. Ja już jestem zagubiony, nie wiem, gdzie jestem, widzowie. Otwieram pudełka i idę przed siebie, nie patrząc za siebie. Co to? Co się tu dzieje? Wo, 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 wo. Co to jest? W końcu ktoś tu przyszedł. He? Dwa nieznane mi dzieciaki? Czemu tak się patrzycie na moją głowę? Bo jest dziwna i przerażająca. A, ja? No, to dlatego, że twoja głowa wygląda dynamicznie. A, rozumiem, o co ci chodzi. Wybacz, nie miałem zamiaru was wystraszyć. Nie mam pojęcia, co się ze mną stało. Zgaduję, że ta mała istotka, która mnie tu przyprowadziła, może to wiedzieć. Odkąd moje ciało się urwało, to leży ono w pokoju po lewej stronie. Ciało i głowa oddzielnie. Jeju! Czy możesz nadal żyć ze swoim ciałem i głową będącymi oddzielonymi? Jeju! Ha, też tak myślę, że to dosyć wstrząsające. M- mogłabym spytać, czy nie widziałaś może małego pierniczka? Pomógłby on nam z teleportacją, może moglibyśmy razem stąd wyjść? Nie, nie chcę się stąd ruszać, czekam na kogoś, no ale to prawda, że połknąłem piernika. Powinien nadal być w mojej głowie. Dosyć dziwne użycie słów. Mógłbyś proszę oddać nam tego pierniczka? Mógłbym, ale od tak dawna nie spotkałem nikogo, z kim mogłem porozmawiać. Czy mogłybyście pomóc mi znaleźć cukierka? Wszystkie zabawki stąd przeprowadziły się do pokoju na prawo i zostałem tu sam. A ja zawsze chciałem sprowadzić tego cukierka. Oni powinni wiedzieć, gdzie jest cukierek. Jeśli pomożecie mi odnaleźć cukierka, to dam wam tego pierniczka. Co wy na to? Do usług lub utknęłybyśmy w tej konwersacji na zawsze. Przeszukajmy jeszcze raz pokój po prawej. Dobra, widzowie, przeszukaj. Boże, to jest przerażające, co, co to jest? Ale tutaj my się, się zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. W kolejnym już poszukamy cukierka. Mam nadzieję, że zdobędziemy pierniczek i pójdziemy dalej. I, i poznamy dalej fabułkę, która jest dziwna. Bo naprawdę, ja nie wiem, ja nie wiem do tej pory, w co ja gram.